Witam Cię na moim kanale YouTube. Nazywam się Joanna Dymerski, a to jest zapowiedź nowej serii filmów składającej się z 3 odcinków w temacie wlewy dożylne witaminy C. Obiecałam to moim znajomym i przyjaciołom, którzy w rozmowach ze mną, jako pacjentką również, pytali, co o tym myślę. Obiecałam, że nagram w tej sprawie film, że zdobędę wiedzę na ten temat, aby podzielić się z nimi w tym zakresie i pokazać linki, które można, i te linki znajdziecie pod filmem, które można przejrzeć w zakresie badań nad pacjentami, którzy poddali się leczeniu alternatywnemu, jakim jest wlew dożylny witaminy C. Chcemy się też tutaj zastanowić, czy warto, czy w każdym przypadku. I proszę Was, abyście tej serii nie traktowali jako poradę medyczną, dlatego że nie jestem fachowcem w zakresie medycyny i wiedza, którą zdobywam jeszcze i zdobyłam, ma pomóc osobom, u których zdiagnozowano choroby, również nowotwory, aby umiały się poruszać w tym temacie i mogły podjąć mądrą decyzję, która im nie zaszkodzi, ale pomoże. Historię mojej choroby jako pacjentki, i tu właśnie te filmy przedstawię Wam z punktu widzenia pacjentki, nagrałam w 7-odcinkowej serii pod tytułem <coughs> Smak szczęścia i będę żyć. Jest to seria w odcinkach, podobnie jak i tutaj. Ta seria o wlewach dożylnych będzie odcinkowa, dlatego że po operacji moich płuc jeszcze mam problemy z kaszlem, kiedy za długo mówię. Zastanawiam się czasem i też będę to wiedziała po moim badaniu CT, któremu poddam się 20 czerwca, czy kaszel, który cały czas mam, jest wynikiem przerzutów, <coughs> czy jest to wynik cały czas pooperacyjny płuc. Kochani, proszę, abyście nie traktowali tego filmu jako poradę lekarską, a jednocześnie przeanalizowali wspólnie ze mną, czy warto poddawać się alternatywnym metodom leczenia i w tej serii, jak już mówiłam, będzie to dotyczyło dożylnych wlewów witaminy C. Chcę Wam też na początku, w tym pierwszym odcinku, podziękować za oglądalność. Jest Was już ponad 4000.
Zachęcam do subskrypcji, tak abyście nie ominęli żadnego filmu, który na pewno będzie ciekawy dla osób, którym postawiono świeżą diagnozę lub już jakiś czas walczą z chorobami. Stwierdzam <laughs> jednoznacznie i Państwo na pewno też, że nie ma osób zdrowych w naszym środowisku, a ta seria i kolejne są zainspirowane rozmowami z moimi przyjaciółkami, z moimi znajomymi na temat decyzji, jakie należy podejmować w trakcie, kiedy dowiemy się, że jesteśmy chorzy. Jak już mówiłam w poprzednich odcinkach, na pewno nie można kierować się opinią jednego lekarza nad naszymi wynikami, dlatego że może się okazać, że inny lekarz inaczej zinterpretuje wyniki badań i dlatego dobrze jest zasięgnąć opinii wielu lekarzy. Jeśli chodzi o moją diagnozę, o moje diagnozy, tak właśnie było, ponieważ zgłosiłam się do klinik i szpitali, w których całe gremium lekarzy, specjalistów wysoko kwalifikowanych podpisało się pod moimi diagnozami i obecnie, ponieważ szpitale już nie mają nic do zrobienia, tak przynajmniej twierdzą, w przypadku moich diagnoz, jestem obecnie pod kontrolą onkologa w Praxis, czyli w praktyce lekarskiej tutaj w Berlinie, która to <coughs> pani onkolog już na pierwszej <coughs> wizycie, no właśnie, już na pierwszej wizycie zrobiła mi badania lekarskie, badania krwi i tak dalej, przebadała mnie, przebadała mi płuca i podjęła decyzję, że dopóty nie zobaczy aktualnego stanu po badaniu CT, czyli tomografii komputerowej, nie może podjąć żadnych decyzji, co robić ze mną dalej. Nadal jestem od marca na antyhormonalnej tabletce, która spowodowała, że rak piersi, ja mam przynajmniej takie wrażenie jako pacjentka, cofnął się. Ale pamiętajcie Państwo o jednej rzeczy. I kochani moi znajomi i przyjaciele, że człowiek nie umiera na raka. I to potwierdzi każdy lekarz i każdy onkolog. Człowiek umiera z powodu przerzutów. Dlatego jest pytanie, <coughs> jeśli chodzi o przerzuty, jakie są statystyki?
Czy warto podjąć leczenie <coughs> alternatywne? Czy wlewy dożylne witaminy C, i to jest meritum tej serii, naprawdę mają sens? Jeszcze raz proszę, zasubskrybujcie kanał, dlatego że wkrótce drugi odcinek, gdzie przejdziemy już konkretnie do tematu i zastanowimy się, czy osoby, które podejmują się wlewów dożylnych, czy rzeczywiście mogą sobie pomóc, a być może mogą sobie niestety zaszkodzić. Zapraszam Was do kolejnego odcinka z tej trzyodcinkowej serii. Pozdrawiam serdecznie. Kolejny odcinek już wkrótce. Do usłyszenia. Dziękuję.